Hej, z tej strony Jules i witajcie w pierwszym odcinku Tylko KO do Diamentu. Będzie to seria edukacyjna, w której chcę, żebyśmy się wszyscy czegoś nowego nauczyli. Zanim przejdę, to wiecie, na szybko, pamiętajcie łapie w górę, o subie, jeśli jesteście nowi i jakimś komentarzu, choćby do zasięgu. Wpadnijcie na moje streamy, Discorda, linki znajdziecie w opisie. Dobra, nie przedłużam już, czas zacząć. Pierwszą grę zagrałem na streamie, tylko że Valorant trochę się popsuł i miałem straszne spadki FPS-ów. Ogólnie ten nowy patch się okazał strasznie pobugowany i co ciekawe, jak wyszedł, to nie miałem lagów, weszła pierwsza łatka, miałem lagi, później weszła kolejna i już tych lagów nie miałem. Pech chciał, że akurat te problemy pojawiły się, kiedy streamowałem. Na nagraniu może tego nie widać, bo jest w 60 FPS-ach, ale niestety to jest ten minus monitorów 144 Hz, bo jak coś się zwali z wydajnością, to no nie da się już grać, jak już się po prostu przyzwyczai. Gra z mojej strony to była porażka, ciągle narzekałem, że mam lagi, więc tej gry wam po prostu nie pokażę, bo uwierzcie mi, nie chcecie słyszeć cały czas mojego płakania. No ale udało się jakimś cudem wygrać, więc czas na drugą grę.
There.
Scanning ahead.
Our spike carrier is killed. Stay down.
Spike down B.
Co to tutaj się zadziało, to brak sprawdzenia pozycji, mimo że słyszeliśmy TPK. Osobiście byłem pewien, że tepną się na górę, no ale jednak nie. Tak naprawdę ten jeden błąd niemalże zaważył na tej rundzie, jednakże moi kochani sojusznicy uratowali ten nasz honor.
Get out of my way! I have the Satchel out.
Wait my drone, wait my drone, bro.
No one walks away. Reset required.
Tutaj popełniłem dosyć duży błąd, że poszedłem sam. Użyłem ulta, wszedłem sam, zamiast poczekać na moich sojuszników, dać kola, że wchodzimy i byśmy mieli łatwo przejęty site. Przeciwnicy by nie mogli używać umiejętności przez mojego ulta, a tak to wszedłem sam, no i tyle. Zresztą też koniec końców nie popatrzyłem na ekonomię, co jest serio mega ważne w tej grze, bo nie musiałem używać tego ulta, mieli eko. Koniec końców rundę przegraliśmy.
Scanning ahead.
No charges. Suppressing.
One enemy remaining. Last player standing. Thrifty.
Nice, man.
Tutaj to tak w sumie chciałem się pochwalić eko clutchem, no z szeryfa mi siadło, mimo nerfu pierwszy strzał w biegu wchodzi, jak zresztą widzicie, więc taki nerf, że nie nerf moim zdaniem, no i runda dla nas.
I am the hunter!
Shut them down.
80. Kayo, Sage low HP.
Hostile KIA.
One enemy remaining.
Long.
Chciałbym zwrócić uwagę na moje pozycjonowanie się, bo za pierwszym razem, jak wszedłem na ulcie, to wszedłem po prostu w site, a tutaj zająłem yellow. I jest to dużo lepsza opcja, jeśli zajmujecie jako tako sami site, bo moi sojusznicy byli nieco w tyle, bo w ten sposób miałem za czym się schować, mogłem cokolwiek więcej zrobić. Pozycjonowanie się jest mega ważne w tej grze i gdyby nie to nagranie, to najpewniej bym nawet na to nie zwrócił uwagi, a tu proszę.
Enemy spotted A.
Knife deployed.
Sağ yakın, sağ yakın.
Suppressed.
Your
Flashbang. KO.
Mid.
One enemy remaining.
Wydaje mi się, że to wejście w site z ultem nam naprawdę bardzo pomogło, bo wykryłem na początku na nożyku Breacha, który miał ulta, wiadomo, nie mógł go użyć. Później użyłem swojego ulta, przez to Breach ponownie nie mógł użyć swojego, a gdyby on miał tego swojego ulta i by go użył i później by użył flasha, to no, runda mogłaby się skończyć inaczej mimo naszej przewagi.
Spike planted. Last player standing.
Tutaj mogłem jakoś flashem zagrać. Za mało tych flashy używam, a flash KO jest moim zdaniem bardzo dobry i nie wiem, no powinienem go częściej używać po prostu. Runda niestety przegrana. Może wam się wydawać, że popełniłem straszną głupotę, a ja wam powiem, że nie do końca. Widziałem, że moja Jett chce dojść na Nesta, a enemy Jett używa dasha. Kiedy enemy Jett używa dasha w tym miejscu, to może zobaczyć osobę na lince. Więc postanowiłem wychylić, wziąć z nią duel, byleby nie zauważyła mojego teammate'a. Duel może i przegrałem, a jej nie zawiódł, po prostu, ale przynajmniej nie zauważyła, że ktoś będzie w neście i dzięki temu Jett u mnie w teamie zabiła dwóch. Gdybym jeszcze wygrał ten duel, to już w ogóle byłoby idealnie, ale i tak wyszło ok.
Geldi koşar oraya kanka.
Pomału uczę się używać swojego nożyka bardziej pod teammateów. Zauważyłem, że Jett u mnie w teamie pikuje B longa, więc postanowiłem rzucić nożyk od mida tak, żeby w razie czego jej trochę pomóc. Może nie trafiła z operatora, ale warto mniej więcej patrzeć, co robią wasi teammateci i spróbować im nieco pomóc.
Get out of my way!
They're suppressed.
Spikes here.
Defenders win.
Do not fight us again.
No więc drugi placement wygrany, jeszcze 3 do zagrania. Gierka się zaczęła bardzo przyjemnie, bo mutem dla całej drużyny. <laughs> Powiem tak, tamtego dnia nie miałem po prostu siły na coś takiego, a każdy w lobby się jakoś dziwnie wyzywał, czy gadali jakieś straszne głupoty, więc uznałem, że dla własnego dobra, żeby grać swoje, żeby móc się skupić na grze, zmutuję wszystkich, po prostu wyłączę sobie voice chat. Uważam, że najważniejsze jest to, żebym ja mógł się skupić na grze, a w razie czego będę mógł po prostu pingować i patrzeć na radar, co się dzieje.
Spike down A. One enemy remaining.
Tego nożyka to nie komentujcie.
Shutting them down. Enemy suppressed.
A to wam chciałem pokazać tylko po to, żebyście zobaczyli, jaki fajny nożyk można rzucić na B.
Spike down mid.
Zawiódł mnie aim, ale Sage się świetnie ustawiła pode mnie. Ja grzecznie czekałem, aż przyjdą, zabiłem jednego, Sage była w pogotowiu już na heavenie. Naprawdę z tego wyszła świetna teamowa runda. I to nawet wygrana. Niech mi ktoś powie, jakim cudem ona nic nie dostała. Dlaczego te strzały leciały w ścianę mimo celownika na nią i stania w miejscu. Nie wiem. Na szczęście mam super teammateów, już mamy wynik 7-1. Czyżby szykował się trzeci wygrany placement? No, ja już wiem, wy jeszcze nie?
Radiant kill.
Dlaczego użyłem nożyka zamiast po prostu zabić Cyphera? Słuchajcie, nie wiem, przekombinować chciałem umiejętnościami zamiast po prostu wchodzić na duele. Ogólnie w takim momencie nie powinienem w ogóle używać umiejętności, bo zazwyczaj jak przeciwnicy wchodzą na mida, to wchodzą razem, więc to było praktycznie stuprocentowo pewne, że zaraz tutaj będzie kilku kolejnych enemy, a używanie umiejętności trwa w tym momencie po prostu za długo. Ale jest wygrana, a jak żeby inaczej.
Grenade. No one wants reset there.
Top 10 najlepszych ultów KAY/O numer 1. Nie no, błędem przede wszystkim było zaskoczenie, użycie ulta, kiedy byłem odkryty z każdej strony. Zapewne się poczułem, przez co zginąłem, ale wiecie co? Runda wygrana, więc luzik.
Knife deployed.
One enemy remaining.
Powiem wam tak, nie rozumiem, co tutaj się stało, po prostu, nie wiem.
One enemy remaining. Last player standing.
Nie musiałem wychylać na Jett, mogłem bardziej zagrać pod Sage, ale całe szczęście, runda dla nas.
One enemy remaining. Attackers win.
I trzeci placement wygrany, let's go! Dzięki za oglądanie, pamiętajcie łapie w górę, osobiście jeśli jesteście nowi i jakimś komentarzu choćby dla zasięgu. Trzymajcie się, cześć!